Gościu, nie popychaj mnie, mam złamaną rękę, czego nie rozumiesz?
Widzę, że przybywasz z daleka. U mnie możesz uzupełnić zapasy.
Z daleka to widać, że mam złamaną rękę, ale w karty to bym pograł. Zbieram na naprawę.
Jeżeli będziemy mogli zagrać też w karty, to niczego mi już nie zabraknie.
No to dzięki. Nie masz żadnej nowej karty ciekawej. Chyba że masz kartę, która łamie mi ręce. Dobra, Reuven. Babcio Vesemir. Manekin. Manekin to na pewno na healerce, więc być może wymienimy ciebie, ciebie. No, szukam swoich złodziejaszków. Miałem trzech srebrnych pasów, jakbym ich nie wymienił, kurczę blaszka. Teraz to już się do nich nie dostanę. Ale podoba mi się to, co widzę na samym początku. Tylko że nie mogę wtedy wrzucić dosłownie żadnej innej karty. Najwyżej mogę sobie zagrać, powiedzmy... Bo co ten Eredin umie? Odrzuć dwie karty, a następnie wybierz jedną dowolną. Aha. Ciekawe. Dobra, ja sobie zagram róg, może wrzucić jakąś kolejną czwórkę. Mam nadzieję. Jest! Ale pięknie go zrobimy. Patrzcie teraz. Widzicie jego całe pole czwórek? Bo ja nie widzę. Zaraz, piątka? Co? Przepraszam? Ale... Powinny być wszystkie tego samego typu, a nie jedno wyżej. Ale bez sens. No to gościu mnie zrobił, no gratulacje, no wow. Głupota, no ale spoko. Dobra, trochę poprzeciągajmy, bo pewnie tutaj się zaraz pojawi właśnie jakiś róg dowódcy. No dawaj. Hejran Metz. Daj mi Dijkstrę, daj mi Dijkstrę. Nie dasz mi Dijkstry. Dobra, poddaję się. Twoje zwycięstwo, proszę pana. Ach, ten villain coś tam, co robi jakieś śmieszne rzeczy. Dobra, wyciągnij mi proszę balistę albo trebusz.
Pasowałeś, ale wiesz, że to znaczy, że przegrywasz. Nawet nie dałeś mi się nacieszyć pełną moich umiejętności. Znaczy pełnią. Pełną talią robienia grubych blendów. Patrz teraz. Pyk, sześćdziesiąt dwa. Nawet ze złamaną ręką jestem w stanie cię pokonać.
Ale fajny miecz.
Tak? A wiesz, jak się go trzyma? Patrz. Nie trzyma się go, żartowałem.
Gdzie? A jakby tak zarzucić sieci pod kambi? Ponoć
Nic nie zrobiłem. Ponoć Filipa Eilhart w ogóle. Czy ona jest tutaj, do tej talii? Jest panna Eilhart. O nie wierzę, i ona ma jeszcze oczy. Ale fajnie, dobra. To w takim wypadku możemy sobie jedną zasięgową kobietę... A nie. Bo Jaskier już nie będzie miał kogo bufować. To tak, to to Detmolda mogę oddelegować. No. Dobra, jest git. No, ale ze złamaną ręką to wiecie, jak to jest przesrane. Tak biegacie, biegacie bez celu. Może Kowal coś zaradzi. Słuchaj, stary, głupia sprawa.
Wróciłeś.
Tak, ze złamaną ręką. Chcę, żebyś coś dla mnie zrobił. Napraw mi rękę. Dam ci za to dziesięć koron, jeśli ją naprawisz.
Mam ochotę na partyjkę gwinta, tego mi trzeba.
Widzisz, tylko jedną ręką mogę gestykulować, bo druga jest niestety złamana. Teraz Scoia'tael, nie podoba mi się to. Ale mam Talara, mam Filipę Eilhart. Scoia'tael nie gra na pewno tym. Dobra, czy mam coś na pierwszą linię? No nie mam nic, co mógłbym bufować Jaskrem, więc nie wiem, czy Jaskierek to jest mądrym wyborem. Chyba że kukiełkę wymienimy. Może jeszcze coś dobiorę, nie mówię nie, dlatego Jaskra nie wywaliłem na zbity pysk. O. Czy to się duplikuje ogólnie, róg dowódcy z tym, co ten? To robi Jaskier? Jestem ciekaw. I to trochę słabo, bo wrzucę jedną kartę już go przebijam. Dobra, no. To co, to ja może zagram na starcie gęstą mgłę. Bo jak masz ją, tak powiem, usunąć, to i tak to zrobisz. Chociaż nie, głupota, bo mogłem z tym poczekać i on by wtedy może jeszcze zagrywał właśnie jednostki w tę linię. No. Są właśnie te jednostki, które są zwinne i można je przerzucać między jedną a drugą. No trudno. Ogram cię moim sprytem, kolego. Wszystko w tej turze, all in.
Tylko nie miej żadnego rogu dowódcy, jeśli łaska. Hmm, ulewny deszcz. To w takim wypadku chyba nie gramy all in. Proszę, twoje zwycięstwo. Ale spoko, ja mam jeszcze jeden róg. Aha, i zaczynasz jeszcze hawerskim. Super. Ale poszły ci z ręki te karty, z tego co widziałem, więc bardzo fajnie. A, sposób? Ale to wiesz, że to znaczy, że przegrywasz. Wiesz o tym? Masz tego świadomość, panie Kowal, że przegrywasz z Geraltem ze złamaną ręką. I już, dziękuję bardzo, koniec gry. Gnojony. A ręka jak popsuta była, tak cały czas jest. No trudno. Otrzymano nowy przedmiot. Len? Serio? Ja chciałem karty, gościu. To jest za gra w karty o jakiś len. Naprawcie mi rękę, kurna. O, jakie to słodkie. Piesek chce, żebym go pogłaskał, ale z moją złamaną ręką nie jestem w stanie.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
Powiedzcie no, chłopcy, gdzie tym razem płyniecie?
Powiedzcie no, chłopcy.
To może być twój szczęśliwy dzień. Dobrze wydać zarobiony pieniądz to też sztuka.
Dobrze naprawić złamaną rękę to też sztuka. Ale z moją ręką to wiesz.
Zgadzam się z tobą, dlatego chciałem go pomnożyć. Masz ochotę na partyjkę gwinta?
No to zobaczymy. Czasami nie rozwalę gościu moją złamaną ręką. O, też grasz foltestem, tylko tym pogodowym foltestem. Wow, jaki mocny początek. Wow, chyba nie chcę nic tutaj zmieniać. Może tylko pożogę bym wywalił. O! No. To może być. Mistrz oblężeń, no proszę, proszę. O, Dijkstra. Co byś powiedział na to, jakbyś miał dwóch Dijkstrów? Co ty na to? Hmm? Pasowałeś? Ej, to w sumie nawet świetnie. Tak to wrzucę ci od razu tego kolejnego Dijkstrę. O, proszę bardzo. A ja sobie bardzo łatwo cię przebiję, mój drogi. Tak, żeby za bardzo nie zmarnować zasobów. To będzie w sumie wystarczająco. To będzie od razu szesnaście. Dzięki za zwycięstwo, mam więcej kart. No ale twoja kolej. Pokaż mi, co ty potrafisz zrobić. Okej, no trebusz. No ładnie. Więcej trebuszy. Spoko, ja też tak potrafię.
W sumie w tej chyba go pokonam, więc dla beki zobacz, co zadziała. Zadziała, ale tylko na jaskra, czyli dobrze wiedzieć, że tego nie można tak używać. Mogę sobie coś wyciągnąć w cmentarzysku? Mogę. Jednego kolegę z mojego komando. Proszę bardzo. O, no to już mi mojej też nie zniszczysz, bo jak mamy szesnastki obydwoje, ty masz najwyższą. To w sumie... Jak nie umiesz grać Królestwami Północy, no muszę ci to przyznać, że niestety... Ty nie umiesz. No, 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 no tak się tym nie gra. A poza tym pewnie użyjesz swojej umiejętności specjalnej, żeby naprawić pogodę. Oczywiście. No świetnie, świetnie, no. Przyszło, przyszło słońce. Ja jeszcze nie użyłem swojej umiejętności specjalnej. Tam sobie bufuj. No ładnie, ładnie, no sześćdziesiąt sześć. Ja nie wiem, czy ty wiesz, jaką ja będę miał tutaj cyfrę. Dobra, siedemdziesiąt dwa. I moja moc specjalna. sto siedemnaście, no tak dwa razy więcej. Mam nadzieję, że to nie bolało. Tak jak moja złamana ręka. Dasz mi jakąś kartę? Stefan Skellen. Czy on, jak my nie mam, jest do Nilfgaardu? Tak. Pu. Pu na ten zasrany Nilfgaard. Pu na moją złamaną rękę. Chłopcze, pomóż mi.
Strasznie wyglądasz.
No, dziwisz się z tak złamaną ręką, ja nawet kotka nie mogę pogłaskać. Chodź, ja tylko kotka wypsikam. Psik, psik. Nie warcz na mnie.
A niby skąd oni mogą wiedzieć, kiedy będzie koniec świata?
Nie kowal?
Słyszysz ten dźwięk? Tak bogowie zgrzytają zębami. <laughs>
Mieszek z ciebie.
Znaczy czas na wojnę. Czas miecze naostrzyć.
A karty też masz ostre?
Kto nas poprowadzi po śmierci Brana?
Nie trzeba króla, żeby kąsać czarnych. Nie ma na co czekać.
A przerwa może jakaś w karciana?
Kowalstwo to męczące zajęcie. Nie masz ochoty się odprężyć? Może partyjka gwinta?
No w sumie. Partyjka gwinta zawsze jest mile widziana. Ten Eredin co wyrzuca swoje karty, nie? Zobaczę, dobra, talarek. Eee... Plaskający mróz na pewno będzie przydatny. Ale talar to trochę za mało, żebym czuł się bezpiecznie. Hmm. Może jakiś Dijkstra się pojawi. Jest Digi. Digi Digi Raven. Pojawiły się jakieś nekery, okej. Nie czuję się z tym bezpiecznie, ale nie czuję się z tym zagrożony.
Przeciwnik się posikał ze strachu. No to co to? Jedną Ciri chyba to załatwię. Będzie najłatwiej. Trzaskającego mrozu szkoda mi. Mhm. No, mój ruch, mój ruch. No dobra. Mógłbym zagrać sobie tutaj karty, które chciałbym wyciągnąć. Jakieś dwie. W razie czego. Nawet trzy. Więc powiedzmy, że zrobiłbym coś takiego. Dobra, taka pożoga to mnie nawet nie boli. Nawet się cieszę, że ją zmarnowałeś. Dobra, jakiś Clayman. Nie wiem, co on potrafi w sumie. Dobra. Proszę wes z powrotem. Dobra, tu się masa wampirów wysypie, prawda? Ładnie. Jak tak zrobię, to powinienem wyrównać szanse, mi się wydaje. No i to jeszcze jak wyrównam te szanse. No i niespodzianka. I teraz ja wygrywam. Pyk. Umiejętność Foltesta. Proszę bardzo. Nie przejmujcie się. To, żeby przypadkiem nie rzucić dobrej pogody. To tyle w sumie, no dzięki. Było łatwe. Panie Kowal, nie umiesz grać, ale może dostanę coś dobrego. Krasnolud harcownik. No na pewno to jest coś, czego potrzebowałem. Tak. Zoltan, śmieszna sprawa, bo wiem, że masz
Zoltan?
No.
moje karty.
Partyjka gwinta?
Nigdy nie odmawiam.
No.
No to gramy.
Gramy o wszystko. Miłość, marzenia, kobiety. Grasz wiewiórkami. To ciekawy, ciekawy. Dobra, ten jeden gościu akurat tutaj dużo mi nie da. Balista już da mi na pewno więcej. Dobra, no niech będzie. Zobaczymy, co zagra kolega. I czy pożogą będziemy mogli go skrócić. Okej.
Niestety dużo na razie nie zrobimy. Ale dobierajmy sobie karty na spokojnie. Przeciwnik spasował. To dobrze się składa, bo ja bym sobie właśnie rzucił trzaskający mróz. dziewięć. No to w takim wypadku jeden roż załatwia sprawę. To, to wszystko, co widzicie, to jest równowartość jednego rosza, tylko że roż jest jeszcze lepszy. No. Także dzięki, Zoltanik. To co? To ja może od razu sobie zagram ciebie. Zagrasz papcia Vesemira. To ja zagram papcia Vesemira. Zagrasz róg dowódcy? E, to i ja zagram róg dowódcy. Zagrywasz hawerskie wsparcie? No, ja nie zagrywam hawerskiego niestety. Hmm. No ale dobra, pociśnijmy jeszcze trochę tę rozgrywkę. Kurczę, no niestety, no dwunastki mu nie dopalę. Ale mogę jeszcze spróbować go lekko przeciągnąć w tej rozgrywce. Hmm, też rzucił ulewny deszcz. Gdybym wyciągnął papcia Vesemira... Nie, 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 nie. Trzeba będzie zachować na kolejną rozgrywkę. Mógłbym zmarnować pożogę na wypalenie papcia. Mija się to z celem. Wrzucenie Ciri. Trochę mi jej szkoda. No ale dobra, zobaczymy. No to co? No to pożogę chyba sobie zostawię na następny. Chyba że po prostu, żeby przeciągnąć go z jednej karty. No dawaj, no spalamy Vesemirków, no. Rzuciłeś sobie jakąś hołotę, super. Ja dam ci wygrać. No dawaj. Masz jakąś tam wróżkę, papuszkę. No. Pożogę, no i super. A sobie teraz sprawdzę, co w ogóle ta twoja... Jedną kartę więcej na początku bitwy. No śmiesznie, śmiesznie. No patrz teraz, niespodzianka. Ciągamy z powrotem balistę. Już wygrywam w tym momencie, ale chcę cię jeszcze bardziej udupić, Zoltan, żebyś miał świadomość, że przegrałeś z profesjonalistą, a nie z jakimś tam przydupasem. Recycling card, proszę cię bardzo. Vesemir na pierwszą. Jeszcze ładna pogoda. Niech ci światło w oczy kole. Matole. Dawaj mi swoją rzadką kartę.
No i wygrałem.
Co jest zadziwiające przy takiej amatorskiej talii. Weź tę kartę, przyda ci się.
Jak to nie jest do Królestw Północy, to...
I dobrze by było, jakbyś trochę podreperował tę swoją talię, żebyś wstydu nie robił przed obcymi. Opierdol swojego kumpla Rosza, bo podobno ma dobre karty.
Dzięki za info. No to super.
A stary Numan ostatnio zostawił Co?
Co ty mi dałeś?
To nie też był Jak się nie umie dawać.
Eee, to co ty używałeś, Eithné? Eh, słabo.
Co, że ja nie umiem?
Właśnie, to ja się powinienem kręcić, a nie to.
I